O, na przykład zobacz, ja teraz spojrzę na czat, nie? I co widzimy? Bonkol zweryfikowany, Wardęga jest odklejony. I mogę się przejmować tą wiadomością, albo mogę kliknąć perm. I już więcej gość nie napisze. Nic. <laughs> A to, że to jakiś inny streamer, dosyć popularny, pech tak chciał. <laughs> Takie żyćko, że akurat spojrzałem. Ale zobaczcie, to jest przeznaczenie. Bo ile razy spojrzałem dziś przez te 2,5 godziny streama na czat na Twitchu. Kurwa, pierwszy raz. <laughs> Pierwszy raz. I akurat kurwa gość napisał to, nie? Dlatego ja uważam, że to jest przeznaczenie. <laughs> I bet.